Dobry wieczór. Witam z Radomia. Chciałbym podziękować firmie Karkon za udostępnienie i za zorganizowanie mi elementów do pieca z firmy Kipi. I chciałbym się pochwalić kotłownią. Przerobiłem sobie sam, bez fachowców, kotłownię i obiecałem panu z Karkonu, że wyślę film na YouTube, żeby zobaczył, jak kotłownia działa i piecyk pracuje. Słyszałem różne opinie, że piec się nie nadaje i tak dalej, ale niestety, panowie, proszę państwa, piecyk ma 25 lat, pracuje jak nowy. Spisuje się cieplutko w domu, bez żadnych pompek, bez żadnych wspomagaczy. Kotłownia jest stara i wszystko jest tak, jak się należy. Komputer daje sobie radę i jestem bardzo zadowolony. No i tak, a tu pozostały jeszcze po remoncie w kuchni, bo robiliśmy, mam trochę bałaganu, ale to niestety w najbliższym czasie zniknie. Jeszcze raz chciałbym podziękować firmie Karkon i do usłyszenia, do zobaczenia.